Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku, który będzie dotyczył typografii w programie Adobe Photoshop. W dużym skrócie będziemy dzisiaj rozmawiali o tym, jak używać narzędzia tekst, który możemy tutaj znaleźć po lewej stronie w panelu pasku narzędzi. Jeżeli oczywiście nie mamy go tutaj w tym miejscu, możemy spróbować kliknąć prawym w tym miejscu i odszukać polecenie tekstu, bądź okno przestrzeń robocza i tutaj sobie zmienić na jeden z domyślnych układów tej przestrzeni roboczej i na pewno gdzieś ten tekst się pojawi. O czym dzisiaj będziemy mówić? Nie będziemy się tutaj rozwodzić nad dokładnymi czcionkami, czyli ich rodzajami, czy szeryfowe, bezszeryfowe. Bardziej tak ogólnie będziemy o nich tutaj rozmawiać, omówimy poszczególne opcje, które tu występują w dużej mierze. Te bardziej użyteczne i te mniej użyteczne, czyli te, których używać będziemy rzadziej. Powiemy sobie również o tym, co możemy z takim tekstem zrobić. Dobrym przykładem chociażby, jeżeli nie ma się zbytnio dużo czasu bądź wielkich umiejętności graficznych, mam tu na myśli grafikę rasterową czy wektorową, i chcemy sobie zaprojektować proste logo, to tutaj z pomocą może nam przyjść właśnie umiejętność posługiwania się tą typografią odpowiednio. Ja sobie zacznę może od napisania prostego tekstu, najbardziej popularną czcionką, jaką jest Arial. Przeciągnę sobie z wciśniętym lewym klawiszem myszy obszar, w którym będę pisał. Mamy czcionkę 128. Tutaj akurat dałem dosyć wysoką rozdzielczość naszego dokumentu, aby te zmiany były widoczne dokładnie. Gdybym tą rozdzielczość tutaj zmniejszył na taką ekranową 72 pikseli na cal, no ta pikseloza, ta niska rozdzielczość byłaby tutaj widoczna. Więc może po kolei. W tym narzędziu tutaj, w tym pasku narzędzi dotyczących tekstu mamy szereg czcionek. Są one różnie ponazywane. Tutaj mamy również podgląd, jak te czcionki wyglądają oraz takie symbole typu OpenType i tak dalej. W tym odcinku nie chciałbym o tym mówić. Tu jest też taka ikonka Creative Cloud, która sugeruje, że zostały one zaciągnięte z chmury. Jeżeli by nam jakiś czcionek brakowało, oczywiście możemy tutaj w tym miejscu kliknąć. Zostaniemy przeniesieni do strony Adobe, do zakładki, w którym możemy znaleźć najbardziej nam odpowiadającą czcionkę. Ale też o tym dzisiaj nie będziemy mówić. Jeżeli chcecie, możecie sobie tutaj spróbować sami zaglądnąć, sprawdzić i się przekonać. Ja kilka takich czcionek, jak widzicie, musiałem pobrać na potrzeby dzisiejszego odcinka, chociażby dlatego, aby omówić tutaj ten panel u dołu.
Przejdźmy do rzeczy. Zaraz po tym, jak dokonamy wyboru naszego kroju czcionki, ja mam na przykład taką ulubioną, która się nazywa Myriad Pro. I oczywiście ona występuje w różnych formach, czyli light, regular, italic, czyli kursywa bądź pogrubiona. Oczywiście w zależności od tego, jak te czcionki zostały zaprojektowane, tych powiedzmy odchudzeń bądź pogrubień może być znacznie więcej. To wszystko zależy od projektanta danej czcionki. Ja sobie z powrotem wrócę do opcji Arial. Ewentualnie możemy wziąć Times New Roman, też bardzo popularna w wersji regular. No i właśnie, po wyborze naszej czcionki mamy kolejne okno, w którym możemy wybrać to, w jaki sposób ona będzie zmodyfikowana. Czy będzie pogrubiona, czy będzie pogrubiona i będzie z kursywą, czyli idąc po kolei regularna, italic, czyli kursywa, pogrubiona, pogrubiona z kursywą. Ja pozostanę przy regular. Tutaj oczywiście mamy również wartość wielkości naszej czcionki w punktach. Możemy też to zmienić, wchodząc w edycja, preferencje. Przejdę do ogólnych, jednostki i miary i tutaj możemy na przykład sobie zmienić na piksele czy milimetry. Eksperymentalnie zmienimy sobie na milimetry. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Więc tworząc na przykład dokument A4 o rozdzielczości 300 pikseli na cal, chcę dokładnie wiedzieć, że ta moja czcionka będzie miała wysokość, załóżmy 7 cm, czyli 70 mm. Ustawiam sobie taką wartość i ona w rzeczywistości będzie miała taki rozmiar. Nasz rozmiar obrazu to w centymetrach, uwaga, wysokość 38,1. Dajmy sobie 381 mm i sprawdźmy. Mniej więcej się nam to zgadza, bo oczywiście na samą czcionkę nie wpływa tylko tutaj od punktu do punktu. Jest ona również zaprojektowana razem z tą wolną przestrzenią i innymi dodatkowymi rzeczami typu glify, o których też tu dzisiaj tylko wspomnę, nie będę o nich omawiał. Mają one tutaj związek bardziej z tymi artystycznymi czcionkami, jak mógłbym je nazwać. Przejdźmy sobie dalej. Kolejne okno, w którym mamy polecenia takie jak brak, twarde, ostre, mocne, płynne, Windows LCD, Windows i tak dalej. Co to oznacza? To oznacza, jak kontur naszej czcionki będzie wyglądał. Jeżeli zwrócicie Państwo dokładnie uwagę, przy włączeniu opcji brak, te krawędzie są lekko rozpikselizowane, poszarpane, nie są gładkie. Stopniowo tutaj zmieniając kolejne opcje, ten obrys naszej czcionki będzie zmieniał swój charakter.
Kolejnym okienkiem jest to wyrównanie do lewej strony, do prawej bądź wypośrodkowanie. I tutaj już raczej każdemu, kto miał styczność z Photoshopem, takiego okienka przedstawiać nie trzeba. Jest to okienko odpowiedzialne za kolor czcionki. Ja może tak, aby ten obraz nie raził zbytnio w oczy, przyciemnie, zrobię z tego ciemne tło, a tutaj będziemy używać jaśniejszego koloru czcionki w celu prezentacji. Nieco sobie zmniejszę tutaj moją czcionkę do kolejnego etapu. Kolejną opcją jest utwórz zawinięty tekst. Część z Państwa, szczególnie troszeczkę starszych użytkowników, no mam nadzieję, mam tutaj na myśli zaczynających swoją przygodę z komputerem na początku lat 90. i zaczynającą przygodę z Microsoftem, Microsoft Wordem. Tam była taka zakładka Word Art, gdzie można było właśnie stworzyć takie fajne, kolorowe, gotowe napisy razem z takimi właśnie opcjami, jak tutaj możemy zobaczyć, czyli łuk. Wyginamy sobie nasz tekst tutaj właśnie w takim kształcie, zniekształcenie w poziomie, czy też w pionie. To już do tego trzeba podejść eksperymentalnie. Możemy również to zmienić pionowo bądź poziomo. Te charakterystyczne wygięcia i te wszystkie word arty były takim symbolem tamtych czasów, jak na przykład ktoś miał przynieść prezentację do szkoły i miał możliwość ją napisania na przykład na komputerze, później ją wydrukować, no to właśnie gdzieś tam często w nagłówkach bądź w referatach właśnie stosowali sobie jako nagłówek taki kolorowy, stylizowany word art. Łuk w dół, zasada podobna, nie chciałbym tu przynudzać. Sklepienie łukowe, tutaj nie chciałem się na ten temat rozwodzić, ponieważ stosunkowo rzadko raczej się używa już takich efektów, ale gdyby chciał ktoś coś takiego uzyskać, bądź jeżeli na przykład uczniowie technikum, którzy zdają egzamin zawodowy w Adobe Photoshop i zostaliby poproszeni o dokonanie takich zmian w typografii, no to ważne, aby wiedzieli, gdzie się takie ustawienia znajdują. W zależności od tego, co chcemy z naszym tekstem zrobić, tutaj oprogramowanie i ta opcja zawijania tekstu nam w tym pomaga. Kolejne, najważniejsze według mnie okno ustawień i właściwości tekstu, panel typografia i akapit. Tutaj się należy wygodnie rozsiąść i uważnie skupić oraz słuchać uważnie. W tym miejscu sobie wybieramy oczywiście czcionkę, o której już wcześniej wspomniałem. Tutaj jej grubość, bądź to, czy jest ona kursywą, czy też nie. Rozmiar również jest w tym oknie tutaj powyżej, ale mamy tutaj po kolei kilka okien, które u góry wcześniej nie występowały. Razem łącznie z tymi.
Te pozycje tutaj na dole są dostępne tylko i wyłącznie w przypadku, gdy dana czcionka obsługuje jedną z tych opcji. Akurat ta opcja standardowe ligatury przy FI sprawdzi się w 99% przypadków, ale na przykład jakieś zawijanie tutaj kontekstowe alternatywy, czyli to, jeżeli ktoś ma taką czcionkę opisaną jakby odręcznie, czy to O się ma zamykać w taki sposób, czy ma się łączyć. Podobnie dotyczy to literki S i T, czy też literki A, która tam powiedzmy jest stylizowana w taki, a nie inny sposób. Mamy tutaj takie opcje jak liczebniki porządkowe, ułamki. O tym powiemy sobie na samym końcu. W ogóle chciałem zaznaczyć, że to jest część pierwsza tak naprawdę. Zakładam dwuodcinkową serię tak naprawdę tego wideo. W drugiej części bardziej będziemy się starali skupiać na bezpośrednim edytowaniu już naszego tekstu jako ścieżki, jako kształtu, próbując tym samym stworzyć jakieś, powiedzmy, imienne logo. Wracając do tego panelu, co tutaj mamy z nowości? Mamy między innymi odstęp między wierszami, między liniami. Więc załóżmy sobie, że przyjmiemy sobie czcionkę nieco mniejszą, dam dwukrotnie mniejszą, 75 mm. A napiszę sobie pod spodem 256. Jak widzicie, nasza czcionka ma 75 mm, ale odstęp między wierszami, czyli tymi punktami odniesienia, jest tylko 6,1 mm. Jest to stanowczo za mało za taką wartość wyjściową przy normalnym pisaniu. Powinno się uznać taką samą wartość, jaką jest wysokość naszej czcionki, więc wpiszmy sobie taką samą wartość. Musimy zaznaczyć ten tekst, którego będzie dotyczyła zmiana i mamy już jakiś punkt wyjściowy. Oczywiście wygodnie w dowolnym momencie, jak sobie zaznaczymy i najedziemy tutaj myszką i będziemy sobie jechać scrollem góra-dół, to te wartości nam się w czasie rzeczywistym tutaj będą zmieniały. Kolejne dwie opcje, o których chciałbym powiedzieć, są bardzo do siebie podobne. Jedna jest to światło, a druga jest to kerning. Kerning dotyczy tak naprawdę odstępem między dwoma poszczególnymi, w tym wypadku cyframi, a światło dotyczy całego zaznaczonego tekstu wierszu. Czyli tak na przykład w tym wypadku napiszemy sobie pierwsze litery alfabetu.
Weźmiemy sobie dwie pierwsze. Nie działa aktualnie ta opcja, zaraz do tego wrócimy. Przejdziemy do światła. Kerning oczywiście też czasami, te właśnie poszczególne opcje czasami mogą nie działać albo może się wydawać, że są aktywne poprzez to, że tutaj jest włączona ta opcja jest aktywna, czasami w ogóle nie przynoszą na skutku. Podobnie teraz ze scrollem sobie mogę to światło między wszystkimi literami zmieniać. Mimo wszystko, jakby się ten kerning tutaj nie aktywował, również możemy wziąć światło i między tymi dwoma literkami sobie zmienić ten odstęp. Podobnie jak zrobimy tak, z tym, że tutaj już nie odsuwa nam się B od C i w ten sposób możemy personalizować swój tekst. Dokonała się jakaś zmiana. Powrócimy do tego, co było przed chwilą. Kolejne dwie opcje, czyli rozmiar w pionie i w poziomie. Rzadko używana opcja, ponieważ no, może tutaj dojść do takiej tak zwanej pikselizacji tychże to liter bądź znaków. No, dajmy sobie na przykład 150%. Efekt jest widoczny. Literki zostały rozciągnięte w pionie. Jeżeli dokonamy tego tak samo w poziomie, zaczyna to już wyglądać o wiele lepiej, ponieważ nie rozciągamy tylko w jednym kierunku, ale tak naprawdę jest to zabieg podobny do tego, jakbym zwiększył o 50% po prostu tą wartość, którą tutaj mam i ją wpisał. Dla przykładu dodam, cofnę sobie te wartości. To będzie jakieś 37, no około 100 mm plus minus i efekt mamy podobny. Kolejny rząd opcji do wyboru w typografii to kolejno jest pogrubienie, sztuczna kursywa, wersaliki, kapitaliki, indeks górny, dolny, podkreślenie i przekreślenie. Chciałbym również zaznaczyć, że przy aktywacji niektórych opcji, jak sztuczne pogrubienie, na przykład po już zakończeniu edytowania chociażby jednego wiersza bądź jakiegoś słowa w Photoshopie, opcja przekształcenia naszej warstwy tekstowej na kształt może być czasami niemożliwa i tą po prostu opcję trzeba będzie wyłączyć. Więc pierwsza opcja to pogrubienie tekstu, sztuczne pogrubienie tekstu.
Kolejna to kursywa, czyli nie musimy tutaj wybierać tej opcji italic, możemy sobie pojedynczo na przykład dla każdej <clears throat> literki tą opcję zastosować. Jeszcze raz zróbmy to po kolei. Pogrubimy sobie literkę A, pochylimy sobie literkę T. Dwie takie operacje. Do kolejnej opcji będę tutaj potrzebował, właśnie muszę zmienić tą odległość między wierszami na 100 mm, bo o, dokładnie. Zrobimy to tak: A, B, C, D oraz A, B, C, D. W przypadku pierwszej opcji, która nosi nazwę tutaj wersaliki, jeżeli w zaznaczonym tekście występują jakieś małe litery alfabetu, to zostaną one przekształcone automatycznie na tak zwane duże, drukowane, można by było powiedzieć potocznie. Sprawdźmy efekt tego działania. Wygląda to mniej więcej tak. Z kolei w przypadku kapitalików, jeżeli weźmiemy, zaznaczymy sobie część z tych liter, zostaną one przekształcone również na te duże drukowane, z tym, że one zachowają tą skalę rozmiaru małych literek. Jeszcze raz to pokażę. Mamy dużą drukowaną literę A, małą B, C i D. Zaznaczam to wszystko i za pomocą opcji kapitalików wszystko mi się zmienia na tak zwane duże litery, czyli drukowane, albo i odwrotnie można to nazwać, ale ich rozmiar pozostaje taki sam jak tych małych. Kolejnym przykładem jest indeks górny i dolny. Ja sobie tu pozwolę to zmniejszyć. Nie będę tego całkowicie usuwał. Zmienimy sobie odstęp. Weźmy sobie dwa klasyczne przykłady, czyli mamy wodę. Musimy tutaj wyłączyć tylko opcję tych kapitalików. H2O, przepraszam, H2O. Niech będzie dwutlenek węgla, czyli CO2. Zaznaczamy tą opcję, klikamy indeks dolny i mamy już gotowy wzór chemiczny, podobnie w tym przypadku. Jeżeli chodzi oczywiście o jakieś indeksy górne, czyli na przykład jakaś liczba do potęgi, na przykład 2 do potęgi piątej, wystarczy wpisać liczbę, potęgę. Ja teraz wciskam sobie Shift, kursor w lewo, strzałeczką w lewo i indeks górny.
Także te opcje są akurat tutaj wszystkim raczej znane, każdy z nimi miał do czynienia, chociażby w Microsoft Wordzie. Kolejnymi dwoma ostatnimi, takimi najbardziej popularnymi opcjami jest podkreślenie czy też przekreślenie tekstu. W różnych celach się tego używa, warto tego nie nadużywać. Ja na przykład osobiście bardzo często tworzę prezentację w Photoshopie, bo jest nieco wygodniej niż w PowerPoincie. Później sobie każdy taki właśnie z tych plików mogę edytować. Mam to zapisane w formacie PSD, wszystko pogrupowane na warstwach, mogę w dowolnej chwili zmienić. Następnie eksportuję do takiej formy, aby to było czytelne w PDF-ie. Do kolejnych opcji będę się musiał tutaj wspomóc już przygotowanymi wcześniej czcionkami, bo zanim bym je tutaj podczas tworzenia tego odcinka znalazł, to mogłoby mi chwilę zejść, więc sobie przygotowałem je wcześniej i za chwilkę do nich sobie tutaj wrócimy. Pozostała nam tu jeszcze jedna opcja, jedna z tych pierwszych. Zwiększymy sobie rozmiar czcionki. Jest to opcja łączenia tych dwóch literek fi. Ona tutaj powinna nam zadziałać. Nie jestem pewien, czy przy wszystkich, łącznie z indeksem górnym, czy przy wszystkich zadziała. Ona dotyczy tylko tych dwóch. Zaraz spróbujemy z inną czcionką. Tutaj również nie działa ta opcja. A powinno nam się to F100 i z tym i złączyć. I dać właśnie taki, jak to oni tutaj nazwali, standardowe ligatury. Nie wiem, czy to tłumaczenie na polski jest tutaj poprawne, ale mniej więcej taki powinien być efekt. Tylko nie jestem pewien, czego tutaj akurat... O, przy kandarze dopiero się to udało. To jest czcionka, o której też będziemy za chwilę mówić. Mówię, nie każda czcionka ma taką możliwość łączenia. Sprawdźmy tutaj, która jeszcze... O, proszę bardzo. Calibri jeszcze ma taką opcję złączania i rozłączania tej literki F i literki I. Aby pokazać kolejne opcje, pozwolę sobie przejść do <clears throat> drugiego dokumentu. I tak na przykład tutaj pobrałem taką czcionkę, która się nazywa Król, jak już napisałem, takim dziwnym, odręcznym, kaligraficznym pismem. I tak na przykład właśnie pisząc literkę A, I używając tej opcji, oczywiście muszę zaznaczyć, mogę zmienić styl tej literki. Dotyczy się to tutaj, w tym wypadku tej czcionki, akurat tej literki A. Podobna sytuacja się ma z połączeniem liter S i T, które w zależności od czcionek i od tego, jak są zaprojektowane, możemy zmieniać stylistykę połączeń bądź przejść między tymi literkami. Czasami niektóre opcje, które działać nie powinny bądź teoretycznie powinny działać, czasami nie działają. To oczywiście wszystko zależy od rodzaju czcionki. Każdy musi sam poeksperymentować. Może zrobię dodatkowy odcinek na temat typów czcionek, czyli właśnie OpenType i tak dalej. Jak widzicie, efekt jest taki, że w tym wypadku na przykład przy tej opcji literka S i T to jest tak zwany wariant stylistyczny, czyli jeżeli w czcionce została zapisana taka informacja, że może zostać ona inaczej połączona w tym wypadku, to taka zmiana następuje. Zobaczmy, czy ta opcja zadziała tutaj. Proszę bardzo, to jest jedna literka A, druga literka A, trzecia literka A. Więc tutaj autor tej czcionki, król, zadał sobie trud, aby tą pierwszą literkę A większą wykonać w trzech wariantach. I podobnie z inną czcionką, czcionką Alana. I jak widzicie, mamy tutaj dwa razy napisany ten sam tekst, czyli nazwę czcionki. I teraz spróbuję dokonać pewnych zmian, które będą możliwe. Popatrzcie. Stylistyka pisania literki L, A oraz nawet N się zmienia. To wszystko od nas zależy, jak ta czcionka będzie wyglądała. To się zamyka nam tutaj w tych trzech opcjach. I jeszcze nie powiedziałem o jednej. Tą opcję będzie też dobrze widać tutaj. To jest literka O. Dla pewności, jak ktoś by miał wątpliwość, sprawdźmy, czy w przypadku litery A też się coś zmieni. No tutaj w przypadku litery A się nic nie zmieni, więc tylko na przykładzie tej czcionki napiszę duże O. Zobaczymy, co tu będziemy mogli zdziałać. Na przykład na dużą literkę O to w ogóle nie działa. Sprawdźmy na U. Również nie bez powodu jest ta malutka literka. Wezmę sobie U. Delikatnie, jak zauważyliście, delikatnie ona tutaj zmieniła swój charakter, ale tylko ta pierwsza z lewej. Dlatego mówię, trzeba tu eksperymentalnie podejść do tej typografii rodzaju czcionek. Gdzieś nam uciekła ostatnia tak zwana kandara, ale to nic się nie dzieje, bo sobie zaraz ją przywrócimy. Wybieram sobie czcionkę.
Candara Regular. I proszę Państwa, jeżeli będziemy mieli taką opcję, ona już w tej chwili się właśnie tutaj pojawia. Jeżeli byśmy napisali, nawet z automatu teraz to działa, bo jest włączona opcja. Gdyby jej nie było, w trakcie pisania po prostu byśmy chcieli napisać first, second in third. Pokażę to na takim przykładzie, tylko dobrze by było, jakby to była ta sama czcionka. Zaznaczam sobie i mamy tak zwane liczby porządkowe. Tutaj sobie również zapisałem, aby nie zapomnieć o tej opcji ułamków. To nic innego jak po prostu piszemy normalnie jeden ukośnik, czyli podzielić przez 2. Jeżeli potrzebujemy zapisać to jako częściowy ułamek bądź w takiej formie, wybieramy tą opcję. To w dużej mierze z grubsza na tyle. Chwilę mi zeszło, zanim znalazłem odpowiednie czcionki, na których można było pokazać tą dolną linię. Przyznam szczerze, że w praktyce poza tą opcją ułamka i całą tą linią nigdy nie korzystałem z tych wariantów stylistycznych danych czcionek. Mam nadzieję, że komuś to coś uświadomi. Może ktoś też o tym nie miał pojęcia i będzie chciał zgłębić temat. Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Oczywiście ja te wszystkie komentarze w miarę możliwości staram się czytać, odpisywać. Jeżeli macie jakiś pomysł, coś mi umknęło, coś co było ważne, również dajcie o tym znać. Ja w dniu dzisiejszym się z Wami żegnam. Chciałem tylko poinformować, że planowany jest drugi odcinek, gdzie będziemy sobie powiedzmy tekst, jakiś powiedzmy prototyp naszego loga, nie wiem, tak jak Państwu się na początkowym ekranie i na końcowym wyświetla mój logotyp mojej firmy, który się wyświetla przed każdym i na końcu każdego odcinka na YouTubie. Nie został on zaprojektowany jako obiekt wektorowy, jest to po prostu zwykła czcionka, którą korygowałem po kolei, czyli każdą pojedynczą literę sobie korygowałem wielkość, odstęp, pogrubienie. Za pomocą linii pomocniczych sobie to powyrównywałem i w taki stworzyłem sposób swoje pierwsze, jakieś takie bardziej oficjalne logo. O tym będzie w następnym odcinku. Będzie też również o przekształcaniu naszego tekstu na kształt oraz modyfikację tego kształtu jako już tutaj kształtu, jako ścieżki wypełnionej kolorem, jako wektora. Ja bardzo dziękuję za uwagę, życzę Państwu miłego popołudnia i do usłyszenia.